Dzień 44, witam was bardzo serdecznie, jestem Hawk. I zaatakowano nas. Ktoś spróbował przywłaszczyć sobie nasze rzeczy. Ukradli nam ostatnią sztukę jedzenia i wodę. Anton ma poważne rany. Ej, kiedy ta wojna się skończy? Głodna, chora, zmęczona. Nie wiem, czy to był dobry pomysł, żeby robić tą lodówkę. Kurczę, no. Zaczyna być naprawdę ciężko. Bruno bardzo głodny. Antonem pójdziemy do szpitala. Tak zrobimy. Pawle, zobacz, czy... Miejmy nadzieję, że ten szpital jeszcze działa. Nie no, tu bez szans. Ja pierniczę, no. Tu już nic nie możemy. Mamy pewnie nawet filtra jednego, co? Kurde. Ojej. Co by tu zrobić, powiedz mi. Musimy gdzieś iść. Na szaber. Kurczę, no. Aj, dobra, skończmy sobie tu może ten dzień, bo tu chyba nic się nie stanie. O! Ktoś jest. Kto to jest, powiedz mi. Dzięki Bogu, że jesteś. Mieszkam niedaleko z córką, słyszałem, że prawnicy próbują domy i gwałcą kobietę. Mogę zamknąć drzwi, ale oni mogą się dostać do środka przez okno. Poszli mnie zabić deskami. Mojego męża zebrali rebelianci w pierwszym roku wojny. Do dzisiaj nie wrócił. Jesteśmy same, pomóż nam, proszę. Jasne, Pawle. Tak. Miejmy nadzieję, że tylko nie wróci ranny.
Dobra, i w tym momencie skończymy sobie ten dzień. Anton pójdzie do szpitala. Niech go opatrzą. Mówię, to jeszcze coś działa. Postaram się pomóc, super. Ej, ty, czy mógłbyś pomóc? Tak wielu pacjentów zmarło. Jeśli uda ci się znaleźć jakieś lekarstwo lub opatrunki pośród gruzów, przynieś je do lekarza. Dobra. Straciliśmy dużą część zapasów podczas wojny. Nie no, nie mam zamiaru kraść. Oj, zobacz, może tu są jakieś gruzy, da się coś przeszukać, cokolwiek. To jest jakieś gruzowisko. Może uda się znaleźć jakieś leki. Tak, niestety. Może idź jeszcze wyżej. <clears throat> Tu możemy coś przeszukać. Mamy bandaże i teraz tak. Czy dać to im? Może oddajmy to doktorkowi, co? Miejmy nadzieję, że to nam się opłaci. Być może czymś pohandluje z nami. Fajnie by było. Bandaże za...
Co ty na to? 5 i 5. Zgoda? Zgoda. No niestety nie ma tego więcej. Idziemy do wyjścia. No ale warto było. Dobra, coś tam przynieśliśmy. Nie było źle. Ej, co teraz? Dzień 45? Zduszenie przestępczości, super. Hej, jestem z powrotem do tego w jednym kawałku, muszę tylko odpocząć, dokładnie. Oj. Nie wygląda to najlepiej. Czy się zbyt dużo mam dreszcze? Pawle, pomóż naszej siostrze połatać dom, po czym wrócił bezpiecznie do naszego schronienia. Dobra. Jesteś bardzo głodny, weź sobie jedzenie. Czemu już to z jedzeniem coraz gorzej? Mamy troszkę części. Ty się połóż, bo już jest tylko lekko ranny. Bardzo głodny, chory, lekko ranny. Powiedz mi, co możemy tutaj w temacie jedzenia wymyślić? No, mniej więcej nic. Skoro nie, to zrób filtry. 3. Kurczę, kiedy w te pułapki coś się złapie, no. Załóż. I tutaj załóż. Jest handlarz. Szkoda tylko, że nie mam za bardzo czym handlować. Aj, co on tutaj ma? Trochę zielska, trochę części.
W sumie mam trochę desek do handlu. Kawa. Troszkę leków. W sumie tak, części mechaniczne. 6. Dobra. To możemy ci oddać. 2 cukru. Co? Cukier, woda. Żeby było czym handlować. Potem. Sobie broń już nie jest nam potrzebna. Łopatę chcesz? O. Oddam mu tą łopatę, no i tak tam jest już chyba zbędna w tym momencie. A, tylko co w zamian? 8, 8, 8. Tak zrobimy. Pokręcimy trochę fajek, trochę bimbru i będziemy mieli czym handlować. Powiedz mi, na ile bimbru nam to wystarczy. Na 3. Super. Kto tu jest jeszcze w jakiś w miarę stanie? Główny lekko ranny. Anton może pokręć. Pokręć trochę papierosów. 20, super. Okej. Fajki za... Ha, nie jest takie łatwe, kurczę. Przydałby się jeszcze trochę drobiazgów do filtrów. Może wymienimy się, co? 8 za 6.
W porządku. Zgoda. Przychodź jak najprędzej, dobra? Jeszcze tutaj zamontuję ten filtr. Dobra. Bajka. Może się połóż. Okej. Jak nam tutaj Anton? Kurczę, to jedzenie mnie cały czas martwi, niestety. Kiedy ta wojna się skończy? Mamy 3 butelki. Pawle, weź. Podnieś to tutaj i zrób jeszcze jedno dodatkowo. Super. Zjadłbym konia z kopytami. Ile mamy wody? 0. Ile mamy filtrów? Jeszcze jeden. Czy będziemy mieli 8 wody? Ile drobiazgów? 11, dobra. Coś można z tego jeszcze wykręcić. Dobra, ty się połóż. No weź, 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 proszę cię. Już dużo nie zostało. Kładź się. Gdzie te szczury? Dobra, położył się, skończymy dzień. Wojna dobiegła końca, a więc jednak. Udało mi się przetrwać, no powiedzmy. Oj, co my tutaj mamy na koniec? Ha, mamy chyba całą historię. Dzień trzeci, zdaje na pomoc. Pomogliśmy mężczyźnie zdobyć leki dla jego ojca. Potem dnia piątego Marko podzielił się jedzeniem z wygłodniałym człowiekiem. Potem dzień dziewiąty. Nasi mili sąsiedzi poprosili nas o pomoc w umocnieniu ich schronienia. Z przyjemnością im pomogliśmy. Potem dziesiątego dnia niestety Marko nie uratował dziewczyny przed pijanym żołnierzem. Dzień 13. Krew na naszych rękach. Marko zabił innego cywila.
16 dnia niestety, ale Marko został zabity, szukając zapasów. Potem dzień 18. Pocisk trafił w pobliską kamienicę, część mieszkańców została uwięziona pod gruzami. Emilia pomogła je wyciągnąć. A 28 dnia zginęła niestety, została zabita, szukając zapasów. Dnia 29 snajper postrzelił brata naszego sąsiada, a Anton pomógł przenieść go w bezpieczne miejsce. Potem już dzień 40. Rebelianci zapytali nas, czy nasz sąsiad ukradł zapasy z zasobnika z pomocą humanitarną. Skłamaliśmy, powiedzieliśmy, że tego nie zrobił. 44 dnia nasza sąsiadka nie czuła się bezpiecznie, poprosiła nas o pomoc w zabiciu okna deskami. Pomogliśmy jej. I 45 dnia zawieszenie broni. W końcu doczekaliśmy się zawieszenia broni. Walki w Pogoren ustały. Ci, którzy przetrwali wojnę w Graznawi, nigdy nie zapomną tego, co przeszli. I tu jeszcze mała historia naszych bohaterów. Zlata przetrwała wojnę, spotkała się ze swoim bratem w Kanadzie. Przystosowanie do nowych warunków zajęło jej trochę czasu. Znalazła wreszcie pracę, a nawet wznowiła studia muzyczne w Royal Conservatory. Gdy ogłoszono zawieszenie broni, Bruno wyruszył szukać swojej przyjaciółki. W jej dzielnicy toczyły się wyjątkowo ciężkie walki, większość domów obrócono w ruinę. Dziewczyna zdołała się jednak ukryć w piwnicy, zdołała przeżyć, żywiąc się szczurami i odpadkami. Bruno czuł się odpowiedzialny za jej cierpienie i nigdy sobie tego nie wybaczył. Pawle dożył końca wojny. Próbował odnaleźć żonę i syna, lecz pomimo wszelkich starań nie dopiął swego. Postanowił zostać Pogorem w nadziei, że któregoś dnia syn do niego wróci, choć od tamtej pory minęły lata, wciąż na niego czeka. Anton zdołał przeżyć, ale wojna odcisnęła na nim trwałe piętno. Już nigdy nie znalazł w sobie odwagi, by związać się emocjonalnie z kimkolwiek i całe swoje życie poświęcił zdobywaniu wiedzy teoretycznej. Za swe zasługi Marko otrzymał jedną nagrodę, płytki grób. Może jego żona i córki kiedyś go odnajdą, o ile same przeżyły. Emilia dołączyła do grona ofiar tego bezsensownego konfliktu. Jej młodość i zamożność nie miały znaczenia. W obliczu wojny wszyscy jesteśmy równi. No i to chyba jest dobry morał. W obliczu wojny wszyscy jesteśmy równi. Ej, co by tu powiedzieć o tym tytule? W sumie to ja powiem... A, to jest od nowa menu. Powiem tylko, że to jest mała, wielka gra i naprawdę chylę czoła przed 11bit Studios, że wzięli się za coś takiego, że zrobili coś takiego i naprawdę to hula. Naprawdę gra się w to przyjemnie. Ale oprócz tego, że gra się w to przyjemnie, to jeszcze z tyłu głowy gdzieś jest to, że to jest po prostu wojna i że pokazuje, jak to wygląda z drugiej strony. To jest chyba najważniejsze w tym wszystkim. I chyba tyle. Po prostu mała, wielka gra. Tak można ją podsumować. Dzięki Wam za uwagę bardzo. Mam nadzieję, że Wam się podobała ta seria. I zapraszam do kolejnych. Trzymajcie się. To był Hawk, graliśmy w This War of Mine. Do zobaczenia, cześć.